Witajcie, z tej strony Myszasty, Gram.pl. Dzisiaj przyjrzymy się nieco bliżej takiej niewielkiej gierce, którą ma w dystrybucji u nas TopWare, zatytułowanej Planets Under Attack. Jest to prosta strategia czasu rzeczywistego, prosta, ale dość wymagająca, szczególnie na późniejszych etapach. Gra, która polega na tym, że z grubsza rzecz biorąc mamy, prawda, swoją planetę lub kilka planet startowych. Z niej startują statki, które mają podbić inne planety. To w takim największym uproszczeniu, ponieważ jest tu kilka trybów rozgrywki. No nie wiem, jeżeli wejdziemy w potyczkę, zobaczycie tutaj zresztą, że jest tych typów map i tak dalej, i tak dalej. Są akurat mapy z potyczki, które również są w multiplayerze, którego niestety wam nie pokażę, ponieważ bardzo mało osób chyba w to gra. Niestety rzadko zdarza się trafić na jakiegoś gracza. No, szkoda trochę, bo jest to całkiem sympatyczna produkcja. Dlatego pokażę Wam, na czym to polega na przykładzie kampanii, którą już troszeczkę pograłem. Tutaj mamy wybór kampanii 17%, jestem na początku. <clears throat> To jest mapa gwiezdna, po której poruszamy się takim właśnie tutaj stateczkiem, prawda, i możemy od misji do misji przechodzić, prawda. Tutaj jest jeszcze, oczywiście to jest misja, która jest aktualna jak gdyby. Te tutaj kolejne są w tej chwili, jak widzicie, zablokowane. Musimy w tym momencie odblokować te misje, prawda, przechodząc po kolei poszczególne etapy w kampanii, jak gdyby. To tutaj to misja specjalna, która odblokuje się w momencie, kiedy uzbieramy odpowiednią liczbę takich gwiazdek. Gwiazdki otrzymujemy za grę na poziomie wyższym niż łatwy. Tam są specjalne cele wtedy, no nie wiem, pokażę Wam to na jakimś przykładzie. To jest na przykład misja, właśnie jedna z tych misji specjalnych, które wcześniej odblokowałem. Była tutaj zablokowana przez kilka gwiazdek. Uruchomimy ją i na przykład wybiorę poziom średni. I jak widzicie, tutaj w tym wypadku, w misji pierwsze wyzwanie, jeżeli 60 statków uda nam się zniszczyć w kosmosie, otrzymamy dodatkowe 30 punktów. No tutaj akurat gwiazdek już nie będziemy mieli, ja już to akurat zrobiłem. To są po prostu bonusowe jak gdyby punkty w tym momencie, które otrzymujemy. Dobrze, kontynuujemy w takim razie rozgrywkę.
When in King of the Hill mode, you have to capture the target planet and hold it for a set amount of time.
To oczywiście się szybko przeklikamy. To jest tryb, który nazywa się Król na Górze, czyli King of the Hill popularny.
Or you may just wipe your opponents out.
Pan Norel to taki nasz przewodnik tutaj po grze. No i właśnie zaczynamy. Tutaj mamy nasze planety. No i musimy w tym momencie zajmować kolejne. Tutaj sobie akurat zacznę od tej. Oczywiście warto też rozbudowywać prawym przyciskiem. Bardzo jest to proste, po prostu lewym przyciskiem wyznaczamy cele. W tym momencie właśnie zajęliśmy już tą planetę.
Ok. Z tym, że siła naszych jednostek musi być większa niż siła obrony planetarnej, tej, którą widzicie. No tutaj zrobiłem mały błąd, dlatego że powinienem tą planetę zablokować w zasadzie. O właśnie. Tak, teraz ją nieco sobie rozbudujemy. Oczywiście, jeżeli będę tutaj skupiał się na opowiadaniu, to zapewne przegram, ale <laughs> tak to już bywa. No i teraz tak, w ten sposób blokujemy obronę, także mamy tylko obronę jak gdyby planetarną, prawda? Siły, które tutaj po prostu się znajdują na danej planecie, nie będą wysyłane do innych misji. Tutaj cały czas nam przybywają pieniądze i warto je wydawać na upgrade'y planet naszych, dlatego że dzięki temu zwiększa nam się populacja. A zwiększanie się populacji to jest w tym momencie dla nas rzecz najważniejsza, ponieważ właśnie dzięki temu będziemy mogli wystawić większą jak gdyby armię. Każdy atak, czyli każde przytrzymanie lewego przycisku na danej planecie, na przykład tutaj, prawda, w tym momencie sprawia, że też leci nam ta kasa, którą tutaj widzimy. Im więcej mamy kasy, im więcej mamy odłożone, tym też silniejsze są nasze jednostki. To wszystko jest odpowiednio zbalansowane i przyznam szczerze i powiem Wam, to jest jedna z takich naprawdę niezbyt skomplikowanych map. Właśnie, do czego służą te? Te planety mają takie gdyby generatory, jakieś działa, które, prawda? O, i właśnie tutaj widzę, że przeciwnik próbuje przejąć kontrolę i pewnie to zrobi. Niestety, trochę za późno, tak, ale spróbujemy coś z tym zrobić. Niestety traci się upgrade'y, jeżeli tak się dzieje. Nie był to, jak widać... Tak, tutaj musimy teraz zablokować, żeby z niej nie wylatywały. Czy uda nam się? Uda nam się? Jeszcze kilka. No i widzicie. Warto przejmować te punkty, dlatego że one strzelają po prostu do wszystkich wrogich jednostek, ten typ planet. Jak gdyby. W związku z czym tutaj warto teraz jeszcze właśnie dopakować nieco tą planetę, rozbudować tą, do tej też dołożyć kilka jednostek. Wszystko to oczywiście w ramach tutaj, prawda, populacji, którą jak gdyby mamy, którą posiadamy i którą możemy dysponować. I w tym momencie nie możemy, prawda, tego limitu przekroczyć, dlatego warto rozbudowywać planety, ponieważ to zwiększa nam jak gdyby limit populacji, który posiadamy. Jest to podstawowy sposób w zasadzie jedyny w tym momencie tak naprawdę skuteczny. Dołożymy jeszcze do tych. No i teraz właśnie, to jest z kolei planeta, którą należy kontrolować. W tym momencie tutaj leci czas i jeżeli w ciągu 3 minut uda nam się mieć nad nią pełną kontrolę, możemy również wyciąć, prawda, wszystkich przeciwników, to tutaj też nic nie stoi na przeszkodzie, aby tak właśnie się stało.
Dobrze, przejmiemy jeszcze tą. Warto jednak planety przez cały czas zajmować. Bardziej, że w takich sytuacjach jak ta teraz, jak widzimy, przeciwnicy skupiają się też na sobie. Jeżeli jest ich więcej niż jeden i atakują nie tylko nas, ale też i atakują oni się nawzajem. Musimy oczywiście odpowiednio wykorzystywać tę sytuację. To jest tutaj akurat w tym przypadku najlepsza chyba taktyka, ponieważ tutaj dołożymy jeszcze kilku, tak. Jest to najlepsza taktyka, dlatego że oni będą przez jakiś czas zajęci sobą. Oczywiście w momencie, kiedy licznik dojdzie do niebezpiecznego punktu, warto będzie po prostu zainteresować się jak gdyby tą planetą. No nie będziemy tutaj w tym momencie mieli innego wyjścia. Dobrze, zwiększamy limit, bo już jesteśmy na granicy w zasadzie. Jak zauważyliście, w tym momencie populacja nie rośnie do maksymalnej na planetach, czyli nasze siły są osłabione. Na tych planetach warto utrzymywać garnizony, dlatego żeby nie padły one zbyt łatwo łupem przeciwników. Dobrze, no i tutaj od razu już damy 50, żeby mieć tego jeszcze więcej. Tak, pomarańczowy prawdopodobnie przejmie kontrolę, w związku z czym licznik się zresetuje. O nie, nie jest to takie proste, jak widzę. Wcale. Niebieski tutaj całkiem nieźle sobie radzi. Myślę, że to jest ten moment, kiedy będzie trzeba przystąpić powoli do jakichś ataków. Na przykład zaczniemy od tej planety. To jest właśnie to, wykorzystywać sytuację, w której przeciwnicy właśnie przeprowadzają własne ataki na własne planety. O, tutaj jak się wzmocnili. Kiedy mają one małe populacje i po prostu... Oj, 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 tu się teraz zrobiło faktycznie niebezpiecznie. Zagapiłem się i to prawdopodobnie będzie mój błąd. 3 sekundy, 4. No chyba, że ten jeszcze zdąży. A i udało mu się, niestety przegrałem. No tak to jest, kiedy się dużo gada. Ale wiecie, widzicie mniej więcej, na czym to polega. To oczywiście jeden z typów misji, mamy tutaj klasyczną eliminację, czyli musimy wybić wszystkich przeciwników, przejąć kontrolę nad planetami i tak dalej, i tak dalej. W trybie kampanii są też misje dość nietypowe, czyli na przykład takie, które zmuszają nas do odkładania jak gdyby pieniędzy, które musimy gdzieś spłacić, prawda, pewnej wielkiej organizacji finansowej, która w tym kosmosie rządzi, która wcześniej pożyczyła nam pieniądze na rozwój. Oprócz tego, co ciekawe, mamy też do dyspozycji roboty, w których przypadku wygląda zabawa nieco inaczej, ponieważ one nie muszą mieć populacji, one jak gdyby kumulują energię. Zresztą mogę Wam tutaj przykładową właśnie misję, to jest przewodnik robotów, pokazać. Tak na szybko.
Unlike humans, robots can directly choose hold down the left.
No tutaj przeklikamy się szybko przez to. No i właśnie, w tej chwili rośnie nam tutaj, prawda, energia na naszej bazowej planecie. My musimy przejmować kolejne.
Tym razem klikamy tutaj i przenosimy znacznik w to miejsce i w tym momencie, o właśnie, nasze ludziki tutaj przejdą.
Great. It's time to upgrade. Make sure that the
I tą planetę przestawimy teraz, ok, w ten sposób. Rozbudujemy i przestawimy ją w tryb, co się powinno zaraz włączyć. Widzę, że nie chce coś niestety tutaj działać.
Good. Now, look at the bar in the upper left corner of the screen.
Ok, właśnie. Czyli w tryb, to się dopiero uaktywni, w tryb kumulacji jak gdyby energii.
This you can select planet.
Czyli nasze planety będą zbierały, nie mamy tutaj czegoś takiego jak limit, jak w przypadku ludzi, jak limit populacji.
Excellent. Remember that during the attack, factories now gain.
Po prostu blokując jak gdyby planety, tak jakby, aby kumulowały energię, jak sami widzicie, w tym momencie sprawiamy, że ten limit nam rośnie automatycznie jak gdyby, prawda? Nie ma czegoś takiego właśnie jak gdyby tutaj jakieś ograniczenie, prawda, duże, poważne. Jak widzicie, to się cały czas zmienia, z tym, że oczywiście wzrost tej energii zabiera nam te punkty tutaj. Dobrze, no na tej planecie mamy już całkiem dużo, w związku z czym podbijemy sobie jeszcze tą. Ok. Zbierzemy dużo naszych jednostek i następnie podbijemy planetę przeciwnika. Jak widzicie, tutaj siły się zbierają. Myślę, że to w zupełności nam już tutaj wystarczy. I w tej chwili po prostu... A, no właśnie, tutaj musimy przytrzymać i przekierowujemy na tą. I tutaj dokładnie to samo. I przekierowujemy tutaj. I cała masa naszych jednostek w tym momencie będzie szturmować wrażą złą planetę. No oczywiście tutaj też mamy upgrade'y, prawda, i tak dalej, co zwiększa jak gdyby ten limit energii, którą możemy posiadać. To akurat bardzo prosta misja. Tutaj na razie na kampanię jeszcze robotów jako taką bardziej rozbudowaną niestety nie trafiłem. Być może trzeba przejść nieco więcej w kampanii po prostu tej ludzi, żeby w tym momencie się do tego dostać. No jeszcze pokażę Wam na końcu jedną rzecz, dlatego że mamy tutaj oczywiście całe mnóstwo, to się hala graczy nazywa, całe mnóstwo różnych rzeczy, które się odblokowują, od portrecików, które gdzieś tam możemy zdobywać za pewne osiągnięcia, po różnego rodzaju tytuły, które też wiążą się z pewnymi, prawda, osiągnięciami, nie wiem, na przykład zbudowanie 500 statków, 9000 statków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nagrody, które po prostu dają nam dodatkowe punkty, medale, takoż srebrne, brązowe i złote. No i oczywiście rzecz najważniejszą, czyli ulepszenia, czyli technologie. Tutaj jak widzicie właśnie mamy kilka z nich, no one się odblokowują na odpowiednich oczywiście poziomach doświadczenia. No i Te kolejne są zazwyczaj potężniejsze, z tym, że mają jakieś ujemne strony już z tego, co zauważyłem. Jak widzicie, tutaj siła ataku przy statkach rośnie o 20, tutaj aż o 40%, ale za to maleje ich prędkość. Tutaj z kolei mamy obronę planetarną większą o 20. Tutaj mamy przychód szybszy o 30%, ale za to wzrost populacji jest niższy. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także no, jest to całkiem rozbudowane jak na takie maleństwo i przyznam szczerze, że gra się w to fajnie, tym bardziej, że tak mniej więcej od jakiejś 15, 20 mapy to już naprawdę wymaga naprawdę sporego kombinowania i no niezłego ogarnięcia w ogóle tematu, żeby sobie dać radę. Trzeba po prostu myśleć, czasami po kilka razy podchodzić do jakichś map, żeby robić sobie odpowiednią taktykę. No szkoda, że tak mało ludzi gra w multiplayera. No miałem okazję tylko raz niewielką potyczkę stoczyć z jednym graczem na niezbyt dużej mapie. No było to fajne, bo oczywiście ludzie myślą zupełnie inaczej niż boty, które działają zazwyczaj według jakichś tam, prawda, ograniczonych w tym momencie skryptów. No cóż, no tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że w tym momencie w jakiś sposób Was udało się zainteresować tym tytułem nietypowym. Polecam go zresztą szczególnie przede wszystkim ludziom, którzy chcą sobie, nie wiem, pograć gdzieś w terenie, w podróży, bo po prostu no, na wszelkiego rodzaju urządzenia mobilne jest to bardzo fajna gierka z bardzo prostym sterowaniem, a przy okazji całkiem wciągająca i tak jak mówiłem, od pewnego momentu bardzo nawet wymagająca. Dzięki, trzymcie się, na razie.